Hej, hej, dzień dobry, witajcie kochani. Na samym początku z ręką na serduchu muszę Wam powiedzieć, że już teraz powinniśmy być w Los Angeles, ale Ania, którą poznaliśmy kilka dni temu na szlaku w Mammoth Mountain, poleciła nam, abyśmy koniecznie odwiedzili jeszcze to miejsce. Jesteśmy teraz w Bristol, nawet nie jestem w stanie wymówić tej nazwy. Nie jestem w stanie wymówić tej nazwy, napiszę. Jesteśmy w miejscu, gdzie rosną najstarsze drzewa na świecie. Drzewa tutaj mają między 3 a 5 tysięcy lat. Są dwie trasy. Jedna trasa ma 7 km, jest ona gdzieś tam, tam. I na tamtej trasie są drzewa, które mają nawet i 4,5 tysiąca lat. My wybraliśmy trasę lżejszą, bo ma ona tylko 1,5 kilometra. I o, jakieś włosy mi się przyczepiły. I tutaj są drzewa, które mają około 4000 lat. Przykładowo drzewo, które znajduje się tam z tyłu za mną, ma 3200 lat i umarło w 1676 roku, co przeczytałam tutaj przed chwilą na tej tablicy. Generalnie rzecz biorąc, nie jesteśmy jakoś super, mega przygotowani, żeby Wam powiedzieć coś mądrego, wiecie, żeby zabłysnąć, ale kupiliśmy taką małą broszurę za $1, więc tam przeczytaliśmy kilka bardzo, bardzo ciekawych informacji i przykładowo takie drzewa rosną dopiero na wysokości 8000 stóp. Ja tak naprawdę teraz nie chcę wymyślać, ile to jest, ale myślę, że ponad 2000 metrów nad poziom morza na pewno. I ogólnie jesteśmy na bardzo wysokiej wysokości, bo wyjechaliśmy autem wysoko. Widoki były przecudowne, ale aż strach było patrzeć, wiecie, w dół, w tą całą przestrzeń, także... Ale zobaczymy, czy warto. Tutaj na parkingu był pan ze swoją rodziną, który widać, że podróżuje, dużo podróżują, bo mieli przeróżne sprzęty ze sobą. Oni poszli tym drugim szlakiem, tym, który ma 7 kilometrów i powiedział, że to był jeden z najlepszych hajków w jego życiu. Także myślę, że nawet ten nasz krótki spacer tutaj i tak będzie ciekawy, także oglądajcie dalej.
I co zobaczyliście ciekawego?
Nie, nie widzę.
Piękny widok.
Piękny widok.
I fajnie jest dotknąć drzewo, które ma gdzieś 3000 lat. Na taki widok gór. Jesteśmy, to są Sierra, całe góry, pasmo gór.
Wow.
To są największe góry, najwyższe w Stanach. Te Sierra się ciągną prawdopodobnie od Colorado, z tego co pamiętam.
Pięknie. Okej, popatrzcie na drzewo.
Coś znalazłam, mamo.
Coś znalazłaś?
Ale wiesz co, inną ma strukturę całkiem, popatrz.
Mhm.
Całkiem ma strukturę.
Bo to jest inny rodzaj sosny.
Wspominałeś w ogóle na ujęciu, jak nagrywałaś o tych igłach, nie?
Igłach? Nie, nie, możesz powiedzieć. No, to jest bardzo duża ciekawostka.
Słuchajcie, z igłami to jest tak, że
Igły są starsze od nas.
igły są starsze od nas, ale jedno co jest fajne z tymi igłami, że normalnie jak są lasy, gdzie są drzewa iglaste, to ci, co w ogóle dbają o lasy w tych parkach, to muszą sprzątać i sprawdzać,
<laughs> Żeby pożaru na przykład nie było.
żeby pożaru nie było zagrożenia, muszą zbierać, jak jest duża
Mhm.
Jesteś twojego.
warstwa tych zwykłych drzewach iglastych. A jak widzicie tutaj wszędzie, to w ogóle nie ma igieł.
Jestem twoje.
A dlaczego?
No i to są krótkie, małe igły. No.
Tak, dlaczego? Słuchajcie, te igły potrzeba około 30-40 lat, żeby w ogóle spadła na ziemię. Także dlatego jest ich niewiele. Popatrz tu.
Tak, mhm, dokładnie.
Te kilka, co jest igieł, to zajęło te, tutaj te brązowe, te grube na dole.
Mhm. Mhm, okej. Mhm, tak. Tak.
40 lat zanim ta igła spadła, także w sumie pisali z tego, że to jest bardzo fajne, bo nie ma zagrożenia tutaj pożarem w tym miejscu i zagrożenia oczywiście utratą tych pięknych drzew.
Ja chcę robić głupę.
Mhm, okej.
Popatrz, jaki ten powykręcany. Jaki jest korzeń w ogóle.
Tak. Mhm, mhm.
Super.
Kolejną ciekawostkę, jaką możemy Wam powiedzieć, przeczytaliśmy ją właśnie w tej małej broszurce, że archeolodzy, nie archeolodzy, naukowcy, którzy tutaj przyjeżdżają z Kalifornijskiego Uniwersytetu, często wykopują gdzieś jakieś pozostałości tych drzew spod ziemi i wyobraźcie sobie, że niektóre z tych drzew, z tych resztek drzew mają prawie 10 tysięcy lat.
Tata musi zasunąć. O, znowu nie musi.
No to jest po prostu aż niesamowite.
Te gałązki, tak?
Niesamowite. No te, które wykopują pod spodem.
Te gałęzie na przykład taka spadnie z jakiegoś drzewa i ma 11 tysięcy lat.
Tak, tak.
Nawet i starsze są.
10-11 tysięcy lat, tak.
Ale pokaż z tej strony, jak się to paliło.
Mhm.
Nawet wejdź od środka tam z drugiej strony, popatrz tu.
Mhm, okej, z tej drugiej strony. A ogólnie rzecz biorąc, to oni pisali, że nie wolno schodzić ze szlaku, więc my tak naprawdę też nie powinniśmy tu chodzić, bo napisali, że po prostu ludzie i jak to mówią, ślady butów niszczą ten las, więc postaramy się nie robić tego więcej, ale patrzcie, jak to ciekawie wygląda.
I jeszcze w tej ulotce było napisane, że pożary to jest naturalna rzecz i są potrzebne, żeby się las przerzedzał, żeby się wszystko odradzało, także to jest całkiem, całkiem. Ale powiem wam, że straszne wrażenie na mnie robi to drzewo od środka tutaj. Naprawdę.
Mogę popatrzeć?
Możesz? Nawet bym powiedziała, musisz. Patrzcie, jakie to jest ciekawe. Wow.
O kurczę, super.
Wow. Idziemy, idziemy, spacerujemy i powiem wam, że myśleliśmy, że nie znajdziemy już ładniejszego miejsca, ale co rusz zatrzymujemy się, robimy zdjęcia, bo przyznajcie, że to wszystko wygląda niesamowicie. I ja tak naprawdę nie jestem w stanie to uwierzyć, że te drzewa mają aż tyle lat. Naprawdę. I tutaj mamy kolejne drzewko. I powiem wam jedną rzecz, że tak naprawdę te drzewa są starsze od piramid w Egipcie, starsze od języka angielskiego i zaczęły rosnąć przed narodzinami Jezusa Chrystusa, czyli tak naprawdę przed naszą erą. I to jest niesamowite. To jest niesamowite miejsce. Myślę, że niektórym może się tutaj nie podobać, ale warto w życiu zobaczyć coś takiego, bo ja tak naprawdę nie wiedziałam, że w ogóle są takie drzewa na świecie, że są takie miejsca. Ale całe życie się człowiek uczy. No i zobaczcie, to drzewo już zaczyna obumierać, chociaż nie wiem, czy słowo już jest odpowiednie, zwłaszcza że pewnie żyje gdzieś jakieś 3000 lat. Ale tak to wygląda, bardzo ciekawe. Bardzo. Jeszcze w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że takie drzewa, takie lasy są, oprócz tego, że są w Kalifornii, to są jeszcze w Nevadzie, w Colorado, w Utah i w Arizonie. Także W tamtych miejscach możecie również znaleźć. Mija ma dzisiaj dobry dzień, co?
Słuchaj, ja nie mogę włączyć mikrofonu, bo tak mnie tutaj wierzbi, popatrz.
<laughs>
<laughs> Cały czas, jak nie zasłonił zamek, ale patrzcie, to tak na Alpy.
Tak, pięknie.
Albo w Szwajcarii, czy gdzieś, nie? Szwajcarskie, tak.
Mhm, ładny widok. Tak, tylko że tam jest zawsze pięknie zielona trawa, a u nas tu jest żółto, ale ładnie.
Tak. Ale patrz, widoczek taki, kawkę, herbatkę rano siąść sobie.
Tak, tak. No i w ogóle następną rzecz, jaką warto powiedzieć, to to, że
Auć!
czasem w niektórych momentach, słuchajcie, jest tak gorąco tu do słońca, a w niektórych momentach wieje taki lodowaty wiatr, po prostu czuć lód w tym wietrze.
No, raz jest gorąco, za chwilę jest zimno.
O, raz jest gorąco, a za chwilę strasznie, strasznie zimno. Ale...
Ale założyliśmy bluzy, bo pisało i nawet jak dzwoniłaś na Information Center, tak?
Tak, tak.
Co, czy jest otwarte, co wziąć, to powiedział pan, żeby sobie dużo wziąć właśnie kremu, nasmarować się albo bluzy założyć, żeby się nie zjarać za bardzo.
Tak. Tak jest, no.
Popatrz, jakie fajne.
Ale fajnie, fajnie. Schodzimy już ze szlaku, ale znaleźliśmy najpiękniejszy punkt z najlepszymi drzewami.
Może najstarszymi.
Może i najstarszymi. Po przeciwnej stronie mamy przepiękne góry. Stwierdziliśmy, że warto było tutaj przyjechać.
Jedziemy dudy.
Aniu, dziękujemy.
Ani dziękujemy i pozdrawiamy serdecznie i oczywiście do zobaczenia w Los Angeles. Kochani, napiszcie, czy podobał Wam się ten filmik. Ja myślę, że możemy jeszcze się włączyć dzisiaj, bo mamy w planach jeszcze jeden stop, ale nie wiemy, czy na pewno będzie otwarte, więc
Jedziemy.
Czy zdążymy?
gdybyśmy... I właśnie, czy zdążymy?
I'm private.
Tak, auto jedzie. Gdybyśmy się nie włączyli, to oczywiście pozdrawiamy Was serdecznie.
Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę standardowo, zasubskrybujcie nasz kanał. Jeżeli Wam się będzie podobały takie filmiki, będzie ich więcej, więcej.
Będziemy więcej jeździć.
A jak komuś się nie podoba, to i tak będzie ich więcej.
Tak jest.
<laughs>
To dajcie na... O nie, nie dajcie dislike'a. Napiszcie jakiś komentarz, że Wam się w ogóle nie podoba. Tak.
Nie podoba się, bo dislike'ów już nie można dawać. Ha.
Tak. Ale to wtedy napiszcie, że Wam się nie podoba, albo co Wam się nie podoba, albo co byście zmienili.
Albo co chcielibyście zobaczyć.
Wszystkie... Nie, ja stop. Wszystkie... <gasps> Czapka! Pa, pa, kochani, cześć! Pa!
Trzymajcie się, pa.
<laughs>